Przez kilka krótkich opowieści tworzyłam dla Ciebie ten świat. Krok po kroku, szeptem, światłem, aż w końcu zamigotał jak miejsce, do którego możesz wrócić. Dziś przychodzi moment szczególny. Domknięcie pierwszego rozdziału. Nie koniec historii, ale pierwszy oddech przerwy. Pierwsza pauza. Zanim zamknę ten etap, pozwól swoim oczom wyobraźni zobaczyć to tak, jak ja to widzę. To miejsce nazywam sklepikiem z emocjami. Nie dlatego, że jest pełne rzeczy, ale dlatego, że każda z nich potrafi coś o tych emocjach opowiedzieć. To przestrzeń pomiędzy światem a wspomnieniem, między dotykiem a opowieścią, między przedmiotem a uczuciem, które w nim mieszka. Czasem od lat, a czasem od chwili, kiedy ktoś po raz pierwszy przytulił je do serca. Z czasem niektóre z tych rzeczy trafią do prawdziwego świata, na półki wirtualnych sklepików, do rąk nowych opiekunów. Każda z nich będzie nieść dalej swoją emocję. Radość znalezienia, wzruszenie, spokój. A strażniczka będzie czuwać nad słowami, nad przedmiotami, nad sercami tych, którzy zatrzymują się tu, choć na chwilę. Sklepik tylko na moment przycicha. Przedmioty układają swoje wspomnienia. Światło oddycha spokojniej, ale nigdy nie zasypia. Kiedy zechcesz wrócić, to miejsce otworzy się samo, zawsze.
A ja tu będę czekać, gotowa opowiadać dalej, bo to, co usłyszałeś do tej pory, to dopiero początek.